Na dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak wszyć zamek kryty oraz co zrobić, żeby ten zamek był wszyty dobrze. Warto się wcześniej dobrze przygotować, żeby nasza praca nie poszła na marne. Zawsze warto sprawdzić, czy Twój materiał, do którego będziesz wszywać, się rozciąga, no czy jest delikatny, czy grubszy. I jeśli masz ochotę, możesz go podkleić. Zresztą zawsze podklejenie cienką flizeliną lub taśmą formującą sprawi, że wszywanie zamka będzie łatwiejsze. Do podklejenia miejsca wszycia zamka możesz użyć albo gotową taśmę formującą flizelinową, jest to tak zwana taśma flizelinowa i ona ma dodatkowo takie przeszycie, co sprawia, że nie dość, że ten brzeg jest nieco usztywniony, to przeszycie powoduje, że się nie rozciąga. Jeśli nie masz takiej taśmy, to możesz użyć flizeliny, ale warto, żeby to była flizelina cieniutka, która nie będzie miała na celu usztywnienie, a raczej ustabilizowanie krawędzi. Ta moja jest cieniutka i zaraz ja wykroję pasek z tej flizeliny. Ważny jest jednak kierunek krojenia tego paska. Flizelina ma taką budowę, że w jednym kierunku ona bardzo łatwo się przerywa, natomiast w drugim kierunku już ona jest bardziej stabilna, więc pasek powinien być w tym kierunku krojony, że po takim właśnie pociągnięciu, żeby on się nie rozrywał. Skroimy dwa paski z flizeliny i one powinny być długość taką jak długość zamka, czyli tutaj sobie od razu utnę taki pasek szerszy na długość zamka. Natomiast na szerokość powinien być z 1,5 centymetra, dlatego że zapas na szew będzie centymetr, no i żeby co najmniej jeszcze po pół centymetra wystawało poza zapas na szew. To są moje krawędzie, do których będę doszywała zamek. I teraz flizelinę przyklejam do lewej strony dotyka, tutaj przy krawędzi i z drugiej strony to samo. Miejsce wszycia zamka jest dobrze ustabilizowane i przygotowane. Za chwilkę będziemy to obrzucać, dlatego też najpierw podkleiłam, a później obrzucę, żeby już ta flizelina była obrzucona razem po podklejeniu. Jest jeszcze jedna ważna sprawa, zamek. Warto zamek przyprasować z dużą ilością pary, dlatego że często zamki zbiegają się. Jeśli zrobisz sobie próbę na zamku, ja robiłam próbę na zamku około 30 cm i zaczęłam go prasować z dużą ilością pary, to on mi się zbiegł po takim parowaniu około 1 cm. Po takim prasowaniu warto jeszcze rozpiąć zamek, bo jeśli cokolwiek by się wydarzyło, nie wiem, za gorące żelazko, coś by tutaj się uszkodziło czy stopiło, no to wiadomo, że trzeba zamek sprawdzić, czy dobrze działa. No i nawet bez prasowania zawsze warto najpierw zamek sprawdzić, bo nie ma nic gorszego, jak wszyć pięknie zamek, a okazuje się, że on jest jakiś uszkodzony. Dobrze, czyli mamy tak, zamek przyparowany, brzeg usztywniony, teraz idziemy obrzucać krawędzie.
Po obróceniu warto jeszcze uprasować, jeśli coś się ściągnęło albo jeśli tutaj są jakieś nierówności, żeby to wygładzić. I mamy gotowy zamek do wszycia. Zamek kryty można wszywać na różne sposoby. Jedne osoby preferują taki sposób, że najpierw składają krawędź, do której będzie doszywany zamek, zszywają i dopiero do takiej zszytej rzeczy przyszywają zamek kryty. Ja natomiast pokażę Ci metodę, którą ja stosuję, bo ja ją bardziej lubię. Ona polega na tym, że w pierwszej kolejności przyszywasz zamek, a dopiero później poza zamkiem zostają takie niezszyte krawędzie i dopiero po wszyciu zamka będziemy tutaj dopełniać te szycie. Czyli to jest taki mój ulubiony sposób. Ja Ci pokażę, jak to zrobić po swojemu. Do wszywania zamka krytego będziemy używać specjalne stopki. Stopki mogą być różne. Ja mam tutaj w swojej pracowni 3 stopki i ja świadomie wybieram stopkę, która bardziej mi odpowiada. Budowa tych stopek jest podobna. Każda z nich ma taką budowę, że tutaj są dwa rowki po bokach, a tutaj na środku znajduje się taki prowadnik, który rozdziela właśnie przestrzeń tej stopki na dwie części. Czyli to jest stopka plastikowa i ta jest moją ulubioną stopką. Tu jest druga stopka metalowa, która też widać, że ma podobną budowę, czyli jak spojrzymy z drugiej strony, dwie przestrzenie podzielone tutaj taką podziałką i z przodu wygląda w ten sposób. I jeszcze jedna stopka, która ma bardzo podobną budowę i one wszystkie mają na celu przyszyć zamek w łatwiejszy sposób. Dlaczego ja wybieram stopkę przezroczystą, a nie tą? Jakbym miała wybrać między tymi dwoma stopkami, to stanowczo wybrałabym stopkę przezroczystą, ale nie dlatego, że ona mi się bardziej podoba wizualnie, tylko dlatego, że ten prowadnik tutaj na środku jest długi i taki dobrze zarysowany i on będzie bardzo dobrze trzymał rozchylone ząbki. Natomiast ta stopka, która ma ten środkowy taki prowadnik płytki, to mi na takich stopkach zdarzało się, że ten zamek mi się odchylał, uciekał, musiałam sobie ręką pomagać, żeby on właśnie szedł w odpowiedni sposób. Więc taka stopka z takim płytkim, malutkim prowadnikiem odpada. I tutaj dwie, które można ewentualnie użyć, bo ta też całkiem fajną ma budowę. I możemy sobie nawet spróbować jedną część zamka uszyć na plastikowej, a drugą na tej, żeby zrobić sobie taki mały eksperyment. Wszywając zamek w pierwszej kolejności musimy go umiejscowić tutaj, gdzie on powinien być zszyty. I teraz co jest ważne, ułóż sobie prawa strona do góry, prawa strona do góry i zamek prawą stroną do góry. Prawa strona zamka to jest taka, gdzie nie widać ząbków. Lewa strona zamka jest taka, gdzie są widoczne ząbki. Więc teraz ułóż zamek właśnie w taki sposób, aby leżał on między dwoma częściami i był prawą stroną do góry. Zamek wszywamy najpierw do jednej części, później do drugiej, więc najpierw losowo do obojętnie której części układamy zamek prawą stroną do prawej. Drugą możemy na razie odłożyć.
Jak już ułożyliśmy zamek prawa strona do prawej, to zaczynamy go tutaj przypinać od samej góry. Jeśli będziemy wykańczać zamek w taki sposób, że coś tutaj będziemy doszywać i to będzie miało centymetr od brzegu ścieg robiony, to warto sprawdzić, czy jak zszyjemy tutaj centymetrowym szwem, czy ząbki zamka nie będą się daleko zaczynały. Ja często robię w taki sposób, że końcówkę zamka wysuwam około 2-3 mm do góry, aby później po wszyciu czegoś, chociażby jakiegoś paska, żeby blisko tutaj był początek zamka. Co to znaczy ogólnie początek zamka? Zwróć uwagę, że jak zamek zapinasz, to on się dalej tutaj nie zapina, a jak go rozepniesz i przyjrzysz się, to na samym tutaj końcu, gdzie dojeżdżają ząbki, zobaczysz taki zgrzany plastik, czyli tam, gdzie się kończy ten zgrzany plastik, do tego miejsca ząbki dojeżdżają i dalej już jest blokada. Czyli teoretycznie można by powiedzieć, że powyżej tego zgrzanego plastiku, jak zostawisz sobie 12 mm, no to do tego miejsca wystarczy, że tutaj wszyjesz, a wszystko, co jest powyżej, możesz wysunąć albo nawet sobie ściąć. Jeśli dopiero uczysz się wszywać takie zamki, nie masz doświadczenia, no to warto też złożyć sobie rzecz, którą będziesz szyć równiutko, wyrównać sobie górę tutaj, żeby one kończyły się na tym samym poziomie, to jest bardzo ważne, żeby potem nie pomylić się i zamka krzywo nie wszyć. Jeśli ten odległość od początku zamka do końca jest za duża, ja tutaj zetnę sobie, przytrzymując równiutko, zetnę sobie te 3 mm, żeby już idealnie mieć początek zamka i się nie zastanawiać, ile go wysunąć. Czyli ja ją sobie tak przygotowałam i teraz będzie łatwiej tutaj wszystko zachować, żeby było proste. No i wracamy do naszego zamka, który kładziemy prawą stroną do prawej. Przypnij zamek tutaj do początku w ten sposób, żeby pierwsza szpilka go trzymała i teraz już możesz go rozpiąć, dlatego że zamek kryty przyszywamy na zamku rozpiętym. Upnij szpilkami w taki sposób, aby szpilka wbijała się sobie tutaj wzdłuż, a zamek dotykał na krawędzi. Jeśli masz podklejoną krawędź, to nie grozi to żadnym rozciąganiem, więc jest to takie fajne, że nawet jak to jest dzianina, a ją podkleisz, to nic Ci się nie będzie rozciągać, natomiast zamek też się nie rozciąga, więc swobodnie jedno i drugie leży na płasko i przypinasz. Przypnij nawet tutaj do samego końca, chociaż my tutaj końcówki przyszywać nie będziemy, ale przypięcie nie oznacza szycie. Przypięcie to znaczy, że już solidnie jest tutaj wszystko przygotowane. No i teraz możesz bezpośrednio taki przypięty zamek podkładać i szyć, albo możesz wykonać sobie tak zwany ścieg pomocniczy. Ścieg pomocniczy jest bardzo korzystny dla osoby początkującej, dlatego że podczas wszywania zamka on nie może się oddalać od krawędzi ani w jedną, ani w drugą stronę. Szpilki mogą nie do końca być takie idealne, więc ja proponuję, że jako osoba początkująca możesz sobie zrobić ścieg pomocniczy. I ja na jednej krawędzi to wykonam, natomiast drugą przyszyję już bez ściegu pomocniczego, tylko na upiętych szpilkach. Więc teraz zrobimy ścieg pomocniczy i on będzie robiony na zwykłej stopce. Ścieg pomocniczy wykonaj tak, żeby on był tutaj dość blisko brzegu. Ustaw sobie stopkę w taki sposób, aby dotykała do zamka. Igła będzie wtedy się wbijała około 3 mm od brzegu.
I teraz tak, wbij igłę, wypnij pierwszą szpilkę i trzymając tutaj rękoma, żeby nic się nie przesunęło, przytrzymaj za nitkę, żeby łatwiej ruszyć i szyj. Nie musisz robić tutaj żadnego mocowania, dlatego że to nie jest taki ważny ścieg, tylko on jest tymczasowy, pomocniczy, ale ważne jest tutaj, aby cały czas trzymać, żeby się tutaj nic nie odsuwało. Nie może się robić coś takiego, nie może się robić w drugą stronę. Cały czas kontroluj, żeby zamek idealnie przybiegał tutaj do krawędzi. Tutaj do końca możesz mieć problem, żeby dojechać, dlatego że to miejsce będzie Ci przeszkadzać, więc zakończ sobie tutaj, żeby tego zamka nie pchać i wystarczy. I tak przygotowany zamek będzie już znacznie łatwiej wszyć. Teraz dopiero możemy zmienić stopkę i będziemy wszywać przy ząbkach. Na początek założę jedną z moich wybranych stopek metalową, ale z tym właśnie głębokim takim rowkiem. Bardzo ważne jest, aby zacząć szycie, jeśli nitka jest pod stopką, ponieważ tutaj nie ma rowka, pod którego możemy ją wsunąć, więc trzeba zrobić w taki sposób, że przytrzymać sobie dolną nitkę, lekko też paluszkiem górną, wbić igłę maksymalnie i wybić. Tam się zapętli pod spodem. Jak teraz przeciągniesz sobie chociażby takimi obcinaczkami, to wygarniesz nitkę w taki sposób, że ona znajduje się już pod stopką. Warto to zrobić i umieścić sobie tutaj z tyłu, żeby mieć kontrolę nad tymi nitkami. Podczas podkładania zamka trzeba w pierwszej kolejności rozchylić ząbki, czyli w ten sposób je otworzyć i w takiej pozycji wsunąć pod stopkę. Ważne jest, aby nie zaczynać tutaj, gdzie nie ma ząbków, tylko tu, gdzie się zaczynają ząbki, tu odchylaj i tu stawiaj stopkę, żeby już ząbki chwyciły w odpowiednim miejscu. I teraz jak już dobrze włożysz stopkę w ząbek, to nie będzie konieczności później tego robienia w czasie szycia. Stopka jest po to, żeby odchylać, my będziemy tylko i wyłącznie prowadzić. Jeśli już jest dobrze tu zrobione, przytrzymaj nitki, wbij sobie najpierw ręcznie. Jeśli wszystko jest dobrze, zacznij szycie, zamocuj i idziemy do przodu. Teraz Twoje zadanie polega już tylko na prowadzeniu, naciskaniu na pedał i samo się szyje. Ja jeszcze mam taki nawyk podczas wszywania zamka, że ja trzymam z tyłu i z przodu i lekko naciągam, dlatego że ja mam takie doświadczenie, że materiał troszeczkę się marszczy podczas wszywania zamku. Może dlatego, że stopka nie dotyka bezpośrednio do tkaniny, a jednak jest tutaj jeszcze zamek, który no jednak jest jakąś taką granicą od ząbków transportera. No i może to dlatego tak się tutaj marszczy, więc ja zawsze staram się jeszcze przytrzymać na takim napięciu, czyli nie ciągnę ani nie wstrzymuję szycia maszyny, tylko naprężam materiał, ale tutaj sobie prowadzę, a stopka robi swoją robotę.
I tutaj na końcu ważne jest, aby przytrzymać końcówkę w odpowiednim miejscu, czyli tutaj nie mamy ściegu pomocniczego, ale przytrzymaj sobie tutaj na końcu. Tutaj jest zsunięte do samego końca. Musisz zadbać, żeby końcówka zamka nie była gdzieś tam tutaj nie siedziała, tylko ona ma być odgięta ku dołowi w tym kierunku, gdzie my nie szyjemy. I Ty będziesz szyć do momentu, kiedy dojdziesz do zamka i tutaj się zatrzymasz, już więcej nie dasz rady iść i wtedy wciskasz mocowanie, cofasz i znów dojeżdżasz tutaj do samego końca. Idziemy. Już więcej nie mogę iść, teraz mocuję. Znów dojeżdżam do samego zamka, igła do góry i wysuwamy. Jeśli dobrze wszyjesz zamek, to tutaj jak ząbki położą się we właściwej pozycji, to w ogóle nie widać ściegu. Ścieg pojawia się dopiero wtedy, kiedy rozsuniesz tutaj ząbki i wtedy widzisz, że w odpowiednim miejscu było przyszycie. Wszystko ładnie wygląda na płasko. Teraz zrobimy drugą stronę i ja będę teraz szyła bez ściegu pomocniczego. Ty oczywiście będziesz mogła wykonać ten ścieg, ale ja Ci pokażę teraz na samych szpilkach. No i teraz uwaga, trzeba tak przyłożyć zamek do drugiej części, żeby się nie pomylić. Na tym etapie możesz sobie ten zamek zapiąć, położyć drugą część naprzeciwko. Odchyl sobie zamek w ten sposób i połóż prawa strona do prawej na drugiej części. Ważne jest, aby zamek znowu dotykał prawą stroną do prawej. Jak już ułożysz dwie części na sobie, żeby przyszyć tą drugą część, to warto zaznaczyć, gdzie kończy się zamek, żeby w obu częściach zamek kończył się na tej samej pozycji. Oczywiście, jeśli materiał jest nierozciągliwy, jeśli jest ustabilizowany, to tutaj nie ma jakiegoś ryzyka, że coś się przeciągnie i się rozciągnie jedną z części, ale zawsze warto sobie teraz tutaj zaznaczyć, gdzie się kończy ten zamek na tej części i na tej, żeby to było na tej samej wysokości, dbając najpierw o to, żeby końcówka była na samym początku. No i teraz jak już mamy to zrobione, możemy sobie jedną szpilkę tutaj wpiąć na samej górze, żeby się już nie pomylić. Wpiąłem tutaj i teraz już możemy rozpiąć, dlatego że znów zamek musi być rozpięty podczas wszywania. Teraz już ta część nas nie interesuje, skupiamy się tylko i wyłącznie na tej drugiej części. I znów przypinamy. Jest wbita jedna szpilka na początku, od razu ułóż sobie zamek przy tym oznaczeniu na dole. Szpilkę wbij w takim kierunku, żeby Ci nie przeszkadzała podczas szycia, a wiemy, że będziemy szyć od góry zamka ku dołowi, więc w tym kierunku. Jak masz już zamek umocowany na górze, na dole, to teraz tak po prostu sobie go ułóż ładnie pomiędzy i zepnij te kolejne odcinki.
Tak, żeby tutaj się ładnie napiął na całej tutaj powierzchni. Ja tutaj miałam wypróbować drugą stopkę, więc zamienię na tą przezroczystą. Podkładam i znów odchylamy ząbki. Wkładamy pod drugą część stopki, tą zewnętrzną. Szpilkę od razu można już wyjąć. Wbij, żeby już wszystko umocować. Teraz możesz już puścić. I znów, jeśli dobrze ząbki weszły w tryb stopki, nie trzeba już nic ręcznie tego odchylać. Teraz tylko koncentrujemy się, żeby ruszyć. Więc tak, pociągnij tutaj z tyłu, żeby dobrze ruszyć. Zamocuj. To jest najgorszy moment, żeby ruszyć. Jak już wszystko poszło gładko, to teraz wypnij szpilki. Jedna ręka kontroluje tutaj, drugą ręką przytrzymujesz krawędź. Jeśli wyjdziesz już nieco dalej, chwyć sobie z tyłu, żeby na takim napięciu to szyć. No i prowadź równiutko stopkę. Wypinaj szpilki, kontroluj ręką, żeby nic się nie przesuwało i idziemy. Znów wypinasz szpilkę. Ta może zostać, bo ona fajnie tutaj przytrzymuje samą końcówkę. Upewnij się, że ten dzyndzelek od zamka jest po drugiej stronie, że on Ci nigdzie się tam nie wejdzie pod igłę. Te wszystkie niepotrzebne rzeczy sobie odłóż na bok. Znów idziesz stopką do momentu, kiedy dasz radę nią jechać. Jak już dotyka do zamka, mocujesz znowu do przodu. Jak już dotyka, wyjmujesz spod stopki. Tak wygląda zamek po przeszyciu. Jeśli nie widzisz tutaj ściegu, który przed chwilą był szyty, to znaczy, że jest wszystko dobrze, bo ten ścieg jest tutaj pod spodem, po odchyleniu ząbków bardzo blisko i to jest bardzo prawidłowo. A z drugiej strony widać go tutaj. Tak wygląda zamek po wszyciu. Teraz można go zapiąć. Czyli teraz będzie punkt kulminacyjny, kiedy zapinamy zamek i widzimy, jak on wygląda po wszyciu. Wygląda tu wszystko bardzo dobrze. Teraz zamek możemy uprasować, chociaż za chwilę będziemy jeszcze dalej tutaj kończyć, ale to jest dobry moment, żeby zobaczyć, czy wszystko pasuje, czy wszystko jest ok. Jak zwykle ja nie preferuję prasowania po prawej stronie bez osłony, więc ja sobie tutaj siatką zabezpieczam, prasujemy i patrzymy, jak to wygląda. Zamek po wszyciu jest praktycznie niewidoczny. Zamek jest u mnie niebieski, do zielonego doszywany, a tutaj trzeba zamek dobrać kolorystycznie, ale wszystko wygląda bardzo ładnie. Teraz będziemy zszywać wszystko, co znajduje się poniżej przyszycia zamka. Teraz trzeba będzie złożyć w ten sposób, że tak jakbyśmy składali daną rzecz prawa do prawej w ten sposób i zamek tak samo, czyli układamy naszą rzecz, którą będziemy zszywać, prawa do prawej.
Zajmujemy się samą końcówką. Tutaj mamy wszystko równiutko. Jeśli to będzie jakaś szyta rzecz, to postępujemy tak jak z każdą inną rzeczą, czyli jeśli mamy jakieś nacinki, to nacinek na nacinek. Możemy krawędź sobie tutaj spiąć szpilkami. I teraz ważny będzie moment tutaj zszywania przy samym zamku. Jak odchylisz zamek w ten sposób, to w tym miejscu zobaczysz ścieg, który był wcześniej szyty. I Twoim zadaniem będzie teraz odchylić końcówkę zamka, żeby ona tutaj nie przeszkadzała. Tak złożyć tutaj dwie krawędzie do siebie jak najbliżej i rozpocząć szycie albo w miejscu, gdzie skończył się ten poprzedni ścieg i kontynuować go później do końca, albo szyć go troszeczkę z boku i trochę wyżej. Czyli możesz zacząć jakby milimetr poza ściegiem i około pół centymetra do centymetra wyżej i zacząć szyć i kontynuować dalej. Żeby zrobić to jak najdokładniej, możesz zrobić na dwa sposoby. Albo użyć zwykłą stopkę, albo użyć stopkę do zamków zwykłych i igłę ustawić tutaj z boku. Czyli Twoje szycie będzie musiało być dokładnie w tym miejscu. Teraz ja to pokażę przy maszynie i będziemy to spróbowali zszywać i do tego celu ja użyję innej nitki. Tak przygotowaną rzecz z wszytym zamkiem będziemy teraz zszywać od tego miejsca do dołu. Stopka do zamka nie jest już potrzebna, więc ją zdejmujemy. No i teraz musisz zdecydować, czy będziesz kontynuować szycie na zwykłej stopce, czy na stopce do zamka. Ona ma tutaj z dwóch stron możliwość wpięcia, więc do tej strony wepnij. Igłę przesuń maksymalnie na prawo, nitkę pod stopkę i teraz włóż ten element z zamkiem pod stopkę i umieść stopkę w taki sposób, aby była z boku od tego wcześniej przyszytego ściegu i tak centymetr wyżej. Musisz sprawić, żeby igła wbijała się tuż właśnie przy tym przyszytym wcześniej ściegu. Czyli tak ustawiłam stopkę z boku, żeby ona mi nie wkuwała się w zamek, ale żeby wkuwała się tuż za tym ściegiem, który już szyłam. No i teraz możemy spróbować robić to na tej stopce, tylko pamiętaj, że to musi być odchylone i jak wyjedziesz już z zamka, to musisz kontynuować szycie tutaj centymetr od brzegu, więc musisz panować wtedy nad tą igłą, żeby tu szyła centymetr od brzegu. Jeśli dasz radę tak zrobić, to ją użyj. Natomiast jeśli wolisz jednak na stopce uniwersalnej, no tu każdy robi po swojemu. Ja Ci pokażę, że możesz różne opcje wybrać. To nie jest tak, że ta jest lepsza albo tamta lepsza, bo znowu ze stopką uniwersalną będzie o tyle troszkę problemu, że tu będzie ona stała na zamku teraz. Igła musi być teraz na środku, ale no da się zrobić. Przez chwilę przygnieciemy ten zamek, tutaj sobie wypozycjonujemy igłę, ale jak już zjedziesz z zamka, to wtedy będzie Ci wygodniej szyć dalej, więc musisz zdecydować. Ja zazwyczaj wybieram stopkę uniwersalną. Czyli zwróć uwagę, jedna ręka pilnuje nitki, druga ręka pilnuje tutaj końca zamka.
Wbiłam, mocujemy, czyli idziemy do przodu, mocujemy i jak już wyjedziesz z zamka, stopka już będzie miała swoją zwyczajną pozycję, to kontynuujesz zszywanie swojej rzeczy poniżej, do samego dołu. No i teraz zaglądamy, jak to wszystko wygląda po uszyciu. Tutaj wyraźnie widać, że bardzo ładnie mi się złączyło, czyli jeden ścieg idzie, tutaj jest miejsce zazębienia, one się mijają, ten jest na zewnątrz i dalej kontynuujesz szycie. Z drugiej strony może czasami wyjść, że będzie trochę dalej. Tutaj widocznie mi się to przekrzywiło na jedną ze stron. Żeby takie coś nie występowało, to musisz tutaj bardzo ładnie pilnować o podchyleniu zamka, żeby te dwie warstwy, o właśnie tutaj, się na siebie nakładały, bo u mnie widać się to trochę przesunęło przy końcówce, dlatego z tej strony ścieg jest dalej od tego ściegu, a z tej jest bardzo blisko, bo po prostu tutaj nie dopilnowałam, o w tym miejscu, żeby te dwie krawędzie na siebie idealnie nachodziły. Musisz tutaj przypilnować. Jeśli Ci to nie wychodzi, to możesz właśnie po takim nałożeniu ich na siebie wbić tutaj szpilkę przed zszywaniem, czyli tutaj szpilka taka pilnująca, wtedy podkładasz i kontrolujesz, żeby to wszystko było równiutko. No tutaj trzeba popracować, to wydaje się bardzo skomplikowane, ale jak wypróbujesz 2-3 razy szycie tego zamka, to naprawdę będzie to bardzo proste. Teraz można już odciąć wszystkie niepotrzebne nitki. Ja oczywiście biorę swój ulubiony prasulec, rozkładamy ładnie wszystko w ten sposób, zapas na szew na boki. Tutaj ładnie sobie wyprasuj z parą. Ochronnie można zamek sobie przykryć, poparować. Przewracamy na drugą stronę i prasujemy wszystko na gotowo. I teraz jak przyjrzysz się z bliska wszytemu zamkowi, to tak, tutaj nic nie widać, jest na gładko. Tutaj jest łączenie, też w zasadzie nie widać miejsca, gdzie to się łączy. Jeśli wszystko dobrze zszyjesz na tej stronie, to tutaj będzie wszystko ładnie wyglądało, gładko. I tak jak mieliśmy zamysł, żeby to był zamek kryty, to on rzeczywiście u nas jest kryty. Jedyną częścią najbardziej widoczną po wszyciu zamka krytego jest ten właśnie wichajster. Dobierając zamek, taśma może mieć nieco inny odcień. No, zdarza się tak, że nie dobierzemy idealnie, ale jeśli masz do wyboru kilka zamków o podobnym odcieniu pasującym do Twojego ubrania, to w następnej kolejności zwracaj uwagę na te właśnie miejsce, w którym zamku ta część, która będzie widoczna, będzie najbardziej pasowała do koloru sukienki i właśnie wybierz na tej zasadzie. Na koniec jeszcze sprawdzamy, czy się rozpina, bo to jest też bardzo ważne, bo jeśli tutaj szyjąc w jakiś sposób igła Ci uderzy, wbije się w ząbek i na przykład będzie za głęboko, to się może okazać, że się tutaj nie rozpina do końca.
Więc trzeba zawsze sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, pasuje i zamek jest pięknie wszyty. Jeśli ta lekcja wydała Ci się wartościowa, to zostaw po sobie ślad, napisz komentarz. Wtedy jest to dla mnie oznaka, że nie nagrywam tych filmów dla siebie, że warto je nagrywać, warto dzielić się swoją wiedzą. Miło mi będzie, jeśli zostawisz paluszka w górę, no i prześlij ten film swojej szyjącej koleżance lub koledze, bo na pewno będzie zadowolona, jeśli też dowie się, jak fajnie, szybko i sprawnie wszyć zamek kryty. Zachęcam Cię jeszcze do uszycia sobie prasulców, które bardzo pomagają podczas szycia, jeśli już wchodzisz w szycie takich fajnych rzeczy zapinanych na zamki, czyli już takie profesjonalne szycie. Własnoręcznie uszyte prasulce sprawią, że szycie i prasowanie będzie o wiele łatwiejsze. A ja na filmie pokazuję, jak uszyć 3 prasulce, jak w prosty sposób zrobić sobie wykroje z gadżetów, które znajdziesz w kuchni i z prostych i tanich rzeczy. Także takie rzeczy, które kosztują krocie, możesz mieć prawie za darmo. Filmik zostawię na ekranie końcowym. No i jak już zaczniesz szyć dodatkowo zamki, to znaczy, że wkraczasz w wyższy poziom szycia. Pozdrawiam serdecznie, cześć!